A bo już gra.
No już gramy, no co wy? Witajcie ludziska, jesteśmy po FNAFie numer 2, znaczy filmie.
Znaczy trochę daleko po. Chica!
Shut the fuck.
Za każdym razem jak, wiesz, się gra w FNAFa czy coś, oni myślą, że są tu.
Czekaj, kurwa, demo? Demo? Czemu demo piszę? Dobra, najpierw demo zagramy.
Golden Freddy, I hope nothing bad happens to you. What do you want?
Dostaliśmy w prezencie tego, pełną wersję FNAFa. Grand Rio.
Chica, Chica.
Wszyscy znają fabułę.
No, kto nie zna.
Dobra.
Hello? Hello, hello?
Hello, hello, hello.
The first guy finished his week, but complained about conditions.
Ale japing.
Zamknij.
Building. You may have noticed there are no doors for you to close.
What the fuck is...
Dobra, spalam z pracy. Ja myślałem, że to jakoś tak tego, że pierwsza noc. Nazywam się Freddy Fazbear. Nazywam się Freddy Fazbear. Mieszkam tu od... Kurwa! Nie mogę! No!
No!
No to take me!
Pierwsza no.
Take me! Kino absolutne. No tak! Lore obejrzany, wszystko jest na miejscu.
Wszystko wiemy o FNAFie, nie?
Game Theory, wszystko jest.
No, tymczasem gameplay.
No co?
No.
Take me. O, siemacho.
O!
Take me.
No, no.
Fuck you!
Wszyscy dobrze wiemy, że dostaniemy jumpscare'a, także...
Embrace it, embrace it. <laughs> No kurwa, coś zrobisz czy...
Nie. What the fuck?
Dobra, muza.
Brzmi jak mój budzik, kiedy miał, nie wiem, 11 lat. Sobie taki budzik. O!
Ty kur... Co się lampisz? No i dobrze.
Ja nie wiem, co ja mam myśleć, ty.
Whore, whore, whore.
Ho, ho.
No to był Freddy, to był.
No to nie.
What the fuck is you doing?
W ogóle naprawdę myślisz, że ta maska byłaby taka...
A na Freddy'ego to działa w ogóle?
Nie wiem. <laughs> Się przekonamy się.
No i tak, nie ma. Ty, bo musisz nakręcić. Musisz nakręcić. Shut the fuck up! O, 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 fuck. No nie, tutaj jest! No dobra, już wystarczy!
Dobra, dawno w to nie grałam. Przebaczamy.
Co za debil to zaprojektował.
Ja nie...
Ja bym mu taką lepę strzelił. Nie muszę chyba do końca. Nie mamy czasu. Sprawdź tego. Dobrze jest. Oj, dobrze jest.
Absolute Cinema.
O, tutaj teraz da się wyciszyć. Ale nie wiem, czy to wolałbyś zrobić, bo to jest tylko tego już nie słyszeliśmy.
Hi! Hello! Jezu.
Siema.
<laughs>
Ten debil nam zabierze baterię. Na w ogóle tego, z tego nas nie... Właśnie mieliśmy powiedzieć, dlaczego nas nie było i znowu nie róbmy wstępu. Nie robimy wstępu. Potem wygląda to tak, jak wygląda. Jakiś dwóch randomów gra w grę komputerową.
Bez kajtu. Foxy, ja lubię go, ale bez przesady, dobra? Niech on coś pójdzie, co on tak stoi? Ło! Ja PDD nie ma tego kola.
No chyba nie, bo ktoś nam kurna skipnął całego kola, hop się obraził i teraz już nie dzwoni.
To jego wina.
No jak kurna jego wina? Ja dzwonię do ciebie, a ty... Dobra, ja muszę kończyć. A nie, to tu, tak?
Oh my god.
Or.
O.
To ja teraz to już nawet nie wiem, o co chodzi. Bo nie wiem, co w tej nocy jest. Dobra, nigdy nie lubiłem tej wersji, tej gry, tej akurat tej gry.
Ja też, moim chyba ulubioną częścią było tą sypialnią. To było.
No to FNAF 4.
No.
No to dla mnie też. To moje ulubione.
O mangle, mangle.
Who the fuck is Mangle?
Jak właśnie tak się patrzą, to mi się właśnie...
What the fuck? What the fuck? What the... To... Nie. Damn, bro, damn, damn, damn.
Damn!
What the fuck?
Nah, man, nah, that guy is tripping.
Ja i ci ni.
<laughs> Nah, he got
Weź to, weź.
Stop! I played these games before! <laughs>
I'm playing, kurna. No weź,
No, no to... Hello. Hello!
O!
Oh no, tylko nie hello!
No fuck, no wypierdzielaj, wypad, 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 no wypierdzielaj, no ja muszę iść, dobra, idę, kurna, nie, nie, no co ty robisz, <laughs> co ty robisz, no jest, o, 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 co?
<laughs> Oh, hi. Nie.
A czemu ona Ty kur... A, Shinjin.
Jak się patrzy spod łba, jak ja go nienawidzę.
Ty skur...
Naprawdę. No joke.
Ja już nie mogę nic zrobić, ja mam def. A co trzeba zrobić, jak Balloon Boy przyjdzie?
Mnie się pytasz? Myślisz, że ja coś będę... Coś pozostaje tylko modlenie się.
No nie mogłem nic zrobić, co się zrobi, jak tego... Czekaj, wygooglujemy, co? Co, ja mam teraz znowu grać? Czy co?
No.
O.
Za chwilę cheaty odpalę, będzie taki... Już leci. Nowe oświetlenie.
No zauważyłam.
A właściwie jego brak. Chciałem powiedzieć, że Balloon Boy nam wykradł tego. Zabrał prąd.
A, Big Brian, Big Brian.
<laughs> Zabrał nam światło, teraz nic nie widzimy.
<laughs> Jezu, jak ja nienawidzę, jak oni się teamują.
<clears throat> O ty kur...
Czemu animatroniki mają, nie wiem, jacyś...
Ja nie wiem, co ja miałem zrobić. Co ja mam robić?
Mangle, mangle, to jest mangle.
Ale co ja mam z tym zrobić?
No.
Co ja mam z tym gównem zrobić? No weź to, bo ja Balloon Boya muszę i marionetkę muszę, no wypierdalaj.
<laughs> Nie, nie, nie.
Co za Szyn, szyn, szyn.
U. Cichę, no.
Dobra, wypierdalaj.
Jajo.
Ty kur...
Jajo, jajo.
<laughs> Ja tak będę grał, nie ma opcji. Wiesz to?
Adrenalina. <laughs>
Ja tylko spamuję latarkę, bo ja nie wiem, co ja mam robić z nim.
Nie, to my chyba musimy wpisać, co trzeba zrobić z każdym animatronikiem.
Dosłownie.
Zanim w ogóle... Powinniśmy to zrobić, zanim w ogóle byśmy włączyli tego.
Kurwa. Co? Co ty robisz?
Ale on wygląda jakiś 2D teraz.
Co ty?
Ten Freddy. Jak jeszcze...
Ja też to tak, jak teraz tak oddycham.
Ej, dobra.
O ty kur...
Cartoon, ach!
Achtung! O, dobra, jest. O, dobra, udało się. To tak to działa. Dobra, bo oni muszą podejść. O to chodzi. Ja nie muszę na to Co ja mam z tobą? Co ja mam z tobą zrobić? Co ja mam z tobą zrobić?
O!
No spadaj!
Shit. Shit.
Fuck you!
O, ale...
A mogę może tego zabić? Chyba tak.
Chyba to ja.
No fuck you! No fuck you!
Fuck you, fuck you! Co to za powstanie robisz?
No słabe kurna bity mi dajesz ty. Dobra, nic się nie dzieje chyba. O ty kur... Co ja mam z tym zrobić?
Co mam zrobić z tym faktem? Już druga noc i nie potrafię ich przejść. Nie, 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 najpierw musimy zobaczyć, sprawdzamy z każdym animatronikiem.
Bardzo...
To trzeba.
Nie, no właśnie to tak jest lepiej. Bo nie wiemy, <laughs> kto co robi. I to jest chyba nawet lepsze.
A, dobra, czyli challenge.
Tak, to jest challenge. Jak mi się nie chce, Boże. Najgorsze te godziny są, jak nic się nie dzieje, nie?
Mega podejrzany.
What the fuck? O, fuck! Foxy! My name is Foxy.
<laughs>
Dad, I want some ice cream.
No niech cię tu nie chce!
Cinder you.
<laughs>
Nie wiem, weź go zaczaruj. O, dymy się dzieją, a ty musisz iść. Ty musisz iść.
No wiem.
O, no i... O, poszedł sobie, poszedł, ale o, na lewo, na prawo.
To co teraz, co teraz?
Zobacz, czy nie ma tego balona.
To co teraz?
Nie wiem co z Mangi. Bo nie żyje, że...
Imo jestem cooked.
Nie no, ej. Udało się. Ej, a to trzeba kamery wyjąć jak tego, jak Mangle jest? On sobie poszła.
Nie wiem, może.
Chyba że tego, że latarką świecisz, naparzasz, a potem do kamery wracasz, bo tego się wyłączył, tak?
Ja nie wiem, stresuje mnie to.
Ja nie wiem, co się dzieje, ogólnie wiesz.
Ja, ej, ziomeczki, <laughs> jak ty zapowiadasz.
Tak jest tego, Fever Dream. Ale weź tego też tak latarki dużo nie używaj, bo też masz tego, pół baterii. <laughs> Teraz dopiero zauważyłem.
<laughs>
Ale teraz to musisz chyba używać.
Ale.
Teraz to chyba nie wiem. Spróbuj używać, ja nie wiem. Wiesz co, no jakby słaba sytuacja. Bateria, że mu latarka się zacięła?
Haj, no weź się.
Czy o co chodzi?
O.
No ty Kurna.
Dzięki. To dzięki.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Wiesz, jakbyśmy nie skipnęli tego połączenia.
Dobra, weź się.
<laughs> Orange albo Neostrady, kurwa.
Ej, no, ja nie wiem, kto skipnął w ogóle. Ty chyba, nie?
No ty skipnęłaś, ty...
No nie, ty!
Co ty pierdolisz? <laughs> Jak to drugą noc przyjdziemy, otwieramy szampana. Nie mogę tak... O, jest! Mały skur... Ci kurna, tak pitolne.
No, jak ja nienawidzę te wenty, naprawdę.
Tak ci pitolne. O ja pierdolę.
W ogóle szkoda...
O, nie! Nie! Wypierdol!
Nie! Nie!
Jest! Poleciał sobie, poszedł!
To Fredziak teraz. Trzeba dealować z Fredziakiem.
O kur... O kur...
Dealować.
O kur... To ja mam...
No to dobra, to najżegnaj.
Wypierda...
Chyba. Albo może ugotujesz,
Nie ugotuję.
A,
No co za... Dobra, nie, akurat Mangle musimy zobaczyć, co ona robi. Ona jest niepotrzebna w grze w ogóle.
Na chwilę, to trzeba poczekać, co? Znaczy, chociaż nie wiem, kiedyś tak...
To o czym pogadamy? Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku wszystkim.
O, dobrze, no, dobrze gadasz.
I kurna, a ty też jesteś w ogóle... Ty też prowadzisz ten kanał, wiesz o tym?
Nie.
Ja bym chętnie już do FNAFa 3 albo do FNAFa 4 już bym wszedł.
No, trochę tak.
Jak nie wygramy tej nocy, albo ty, albo ja, to kontynuujemy grę w FNAF 3.
Dobra, no to już no.
Balloon Boy jest na lewo. Balloon Boy zawsze jest na lewo. Chica jest zawsze na prawo. Tego co widziałem. Nie. Chica jest na lewo. No, Chica jest na lewo. Balloon Boy jest na lewo. Mangle jest na prawo. Bonnie jest na prawo. Elon Musk type shit.
O, zakładaj maseczkę.
O!
Ej, w ogóle kojarzycie, ludziska, że my żart z 67 to pierwsi w ogóle na to wpadliśmy?
Mam zakładać już?
Kiedy powiedzieliśmy niechcący 79.
I jeszcze w tym odcinku, gdzie graliśmy w Squid Game, powiedziałam, że dostałam numerek 67. Me.
79!
<laughs> No i ja mam sprawy.
No to dobra, już jedź go, dobra, idziemy. Dobra, już wystarczy. Kawałeczek taki, kawałek tortu.
<laughs>
I jest, no i dobrze, tak to się robi.
Dobra, chyba to jest póki co nas.
Ale jesteś daleko, kurna.
No za daleko.
Nie musisz tak do końca. O, jest tego! Dźwięk! Zakładaj maskę. Jeżeli dobrze przeczytaliśmy, a nie umiemy czytać. Nie ma już dźwięku! Dobra, możemy... Nie ma już dźwięku! Szybko, patrz. O kurna, no nie, no ja pierdolę.
<laughs> O!
Jest! Foxy! Klikaj na niego, skurna, kurna. Flash, flash, flash. O kurna! A ten na lewo, prawo, lewo, prawo, wenty! Wenty! Dawaj go!
No! Już, już!
No już tak, no! O, a light!
O!
A dobra.
O! O!
O kurna. No szybko!
Nie!
No, szybko tego Dobra, już wystarczy, kawałeczek!
No, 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 to.
Kawalątek i na lewo! I już w prawo! No. Dobra, już! Idziemy. Dobra, dobra, kawałek, kawałek, dobra, już wystarczy. Wystarczy, idziesz na lewo. Na lewo patrzysz. Go, wszystko, obydwoje. I Freddy powinien spadł, <laughs> powinno go nie być.
Już?
Kawałek, kawałek, kawałek. Dobra, chyba już, nie wiem, kurna. Dobra, szybko patrz, patrz, prawo, patrz. O kurna. Ten
Jezu, aż to serce łapie!
Jesus Christus. Na sekundy mojego życia.
Jezus! Jezus!
Dobra.
O!
Wypierda. O, szybko, szybko.
O! O!
Zawijaj, zawijaj, zawijaj. I teraz szybko, wracamy. Kurna, nie, no Foxy. <laughs> Jest.
Ja!
Arigato gozaimasu. Oj, oj, oj. Druga noc, kurwa.
Ty robisz tą noc. Ty teraz to robisz, ja nie. Za dużo stresu. It's me.
It's me.
Who?
Mario.
No i pa, akurat kiedy powiedziałeś coś w stylu właśnie, że <laughs> jak przełączymy na inną część, to nagle...
They tried to remake Foxy, you know? They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more
What the fuck, już? Już?
Już!
kid-friendly and put him in
No!
Ja gadam z...
And he's on watch for movies so far.
I znowu on, no co, wkurzyłem się, bo przegrałeś jedną noc, no.
Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
I fuck you. Teraz to możesz tego sprintować, Teraz to w sumie jesteśmy bardziej pewni, nie?
No, no, no.
Wiemy, gdzie kto jest, nie?
A my już się poddawaliśmy tam, nie? O, fuck!
Ej, a co z tym?
Tutaj nie wiemy, co zrobić z tym.
Dobra, spamię na niego. W sumie nawet dobrze. A nie, ja już połowę baterii.
Jest druga.
My bad, bro.
<laughs> No, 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 tak.
Trochę się podekscytowałem.
Jest!
O co ja mam?
No!
Fuck you all! O ty kur... Ale to był tego troll! Rage baituje! Czekaj, co? My złą wersję pobraliśmy.
Fuck is To beka. Ty, ale...
O, lol. To tutaj chyba.
Moonwalkuje!
A faktycznie było coś takiego, no. I musisz chyba... Nie wiem, co ci...
I co, koniec minigierki? Fuck you! Testujemy dzisiaj szampana. To się nazywa? A. Bagno Shreka. No i kurna, to się nazywa wygrana.
Za trzecią noc.
To się nazywa wygrana, kurwa.
A co w ogóle zrobić z tym Bonim? To jest Boni, nie?
Zepsuty boli.
No. B.
To jest jak z tej minigierki.
<laughs> No właśnie miałam to powiedzieć.
Kino absolutnie. Naluję ci więcej szampana, żeby można było na trzeźwo grać.
Tak. Ile nam za to płacą?
$9 za noc. No i chuj, minie koniec.
Wirku.
Nie koniec.
Teją. Tutaj widzę poprawki przed śmiercią.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Człowiek idzie do pracy. Ciekawe jest na lewo. Musimy sobie spisać. Mam tutaj kalendarz. Pisz.
<laughs> Man, bro.
What the fuck?
Chwilę, chwilę cię...
Za chwilę się okaże, że ja zginę. <laughs> Nawet 12 nie minie. No nie! O, tego psa robisz.
No. Jezu, ale mnie denerwuje ten śmiech, niech on się zabije.
Magnes skurcz.
<laughs> Przydało mu się. Druga i dwa tego. Dwie kreski baterii. Matchingują.
No tak, chuja matchingują, kurwa, baterie AAA batteries, kurwa.
O!
Przecież tyle baterie nie, no co ty?
No, ale nie wiem, czy mi się...
No co ty, mały?
Pragniesz mebli. Nie wiem, ja już się wkurzam, nie wiem jak ty.
Ja też. No to co, po ciemku challenge.
Dobra.
Foxy. Ja wiem, że mamy złe relacje, ale bądź jak człowiek.
Ale...
Bo jest chyba teraz, tak? I teraz i nie wiem, czemu mnie nie zabijają, kurwa, to tyle czasu.
No właśnie, oni czekają, oni czekają.
Ty kur... Ale skoro ma wyjść FNAF 3, co nie, ta trzeci mówi, nikt nie tego nie zatwierdził, ale jeżeli ma wyjść, pewnie wyjdzie,
Ale wyjdzie. My tak mówimy, więc logiczne chyba, że tak będzie.
to teraz zagramy w FNAF 3. No to trochę FNAFa 3. My w ogóle nagraliśmy FNAF film. Nie wiem, czy wiecie o tym, nie wiecie o tym, bo to jest tego, zaflagowane tylko dla nas. Ale kiedyś wypuścimy w odcinkach pełen FNAF movie.
W odcinkach to dawaj, że na przykład to środa 11.
O tym nawet...
Co środę <laughs> jeden odcinek. Jak chcecie, to piszcie, że o środę chcecie jeden odcinek z tego FNAFa. To i tak byście oglądali na własną odpowiedzialność.
Aha. No i też byśmy musieli, wiesz, taki początek zrobić jak w grach, nie? Że jumpscary są i w ogóle, nie? To no bo nie chcemy jednak tego płacić.
Aha. Seizure warning. Jest na środku. No róbcie selfie. Wstawiacie na... Właśnie podbijajcie film. Nie wiem, o co chodzi w tej funkcji, ale podbijajcie film. Nie wiem, czy mamy w ogóle tą funkcję, a podbijajcie.
No dobra. No to dobra, to musi...
Cokolwiek, kurwa, jaka łatwizna, bo to ma tylko jednego typa.
I always come back.
I always come. Local amusement park is getting ready to scare your socks off with the new attraction. To jest, jak oglądaliście FNAF Movie 2, to wiecie, że to pod koniec... Chyba nie chcą, żebym spoilerował.
Już go widzę.
No ja też. Napiszcie w komentarzach, jeżeli w ogóle ktokolwiek, nie wiem, czy my dajemy shadow bany, czy o co chodzi. To nie jest jakby ten podcast z gry, co my wam na komentarze będziemy, wiesz, kasować, ale jak chcecie, to komentujcie. Nie? Minigierka!
Follow me.
Fuck you.
Musisz go followować.
A nie, co ty, kurna?
Aha.
Serio? Jak ty to zrobiłeś? O jest! Czekaj! Zrób screenshot! Zrobiłem easy screenshota, to chyba jest jakiś kod, nie?
No.
R, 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 R. To nie powinno mnie coś zabić? Ja idę ciągle do góry. No to
To dawaj na dół.
nie. <laughs> Nie.
<laughs> No o.
Jakbym tak po boku, tak by spierdzielił?
Dobra, spróbuj.
Albo w prawo? Nie.
Nie no, w prawo to nie no.
Dobra, dobra. 3, 2, 1.
2, 1.
Ty kur... Ale prawie było, blisko było.
No dobrze mu. Nie lubię tej części. Już jej nie lubię ogólnie. Drugiej nie lubię, trzeciej nie lubię, czwartą lubię.
O, tu! Jakiś debil. Play audio. To chyba trzeba tego. Go, o, no, tak już pamiętam. Trzeba go lurować, tym play audio, jak najdalej od ciebie. Udało się? Nie udało się. Gdzie on jest? No miało być, no ej! No ty chuj. Czy my źle w to gramy, czy o co chodzi?
Ja nie...
Cały czas podążamy za instrukcjami. I nic. Za chwilę będzie nie oddychał przecież, nie on.
History repeats itself.
No nie gadaj, że on mnie już nie zabije.
Goodbye, everybody. I have to go.
Ale wszystko dobrze robiłem.
Śmiesznie by było, gdybyś to pokazał i wtedy by cię zaatakował.
O nie, mrugnę i... Co to za goofy ass jumpscare?
Właśnie, właśnie. No man, czemu takie jumpscary tu są jakieś lamerskie? Ej, nie podoba mi się to.
Dobra, teraz ty, tak? Chodzi chyba o to, żeby tym dźwiękiem odciągać odciągać go od twojego office, tak?
I guess.
A potem jak jest w wencie, to już możesz zamykać, nie? O!
A to druga noc jest! What?
Ja się nie znam.
To miała być druga noc. No co ty?
Ejka, malutki. <laughs> Nie podrywaj. Jak tam życie? Ej, nie, ale co to ma być?
Goofy jak.
Ja zawsze myślałam, że wiesz, że jumpscary, co, wiesz, co jak kolejna część będzie lepsze.
Ale w FNAFie 4 faktycznie jest lepsze. Ale to jest takie creepy.
No właśnie są, ale o co?
FNAF 4 jest taki creepy.
No, to przecież to był taki absolutny pik, jak byłam tego mniejsza, nie, że jak, no, same zdjęcia z tego mnie przerażały.
No przecież 1v1 może robić, nie? Na niego. Przecież jest tylko jeden.
No easy, na E.
I później masz tego weekend... Cały tygodnień.
Weekend, masz weekend. No ten weekend, ten.
<laughs> Masz... <laughs> Gdzieś polas, gdzie on polas? Tu jest, no to wypierdala. Ale no co ty robisz? Człowieku! Kamera i audio. Naprawcie tego, bo baguje się tu.
Tam był, tam był.
Gdzie? Tu?
Tutaj.
Jest! O! Jak dobrze, że jesteś.
O mój Boże, misiaczko.
Polas? Jest!
Vertical, vertical, error, vertical.
Jest tu! Dobra. Pierdzielamy. Ventical.
Vertical.
Ventical.
<laughs> Vertical.
The fuck? Ja słyszałem Venta.
Ja nie.
A ja tak. <laughs> Ja machałem nasze kur... O, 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 o! Jest! Misiu! O, o, o! Prawie mnie złapał.
O jest.
O, tu jest! Play audio, play audio, play, play! O ty kurna! Venta, zablokuj! Kurna, no siluj to debilu. Play, play audio.
Video error, audio error.
Co to jest?
O, vertical.
Play the fucking audio.
No i vertical, verticalem leci.
Nie tu! Nie no, kurna!
No yellow.
Frajerze!
Vertical.
Ty
Dobra, to mnie <laughs> przestraszyło akurat.
No tutaj tak, no.
To było niespodziewane.
A i on z Venta poszedł. Z tego, którego silowałem wcześniej. A silowałem drugi. No co za łeb.
To nawet nie jest straszne, to mnie wkurza.
To...
To ja rage baituję tego.
Ale next level rage. To co, czwórkę od razu odpalamy, co? <laughs> Tytuł będzie FNAF 2 plus FNAF 3 plus 2, 4. A później wybierzecie, które małe przechodzi.
Który do końca. Wtedy tak gdzieś.
A później nam się FNAF 4 znudzi, to będzie FNAF Sister Location.
To ty zagraj, bo ja nie wiem, jak grać.
Ostatnim Final Fantasy do part. Co on zrobił tego razu?
Uuu.
Zamknął cię w swoim pokoju. Ale nie bój się, ja jestem z tobą.
Translate.
<laughs> Translator, kurwa, Google Translate.
The fuck you do?
Ej, ej, ja też płaczę, jak myślę o kolejnym dniu.
Jutro jest kolejny dzień. <laughs> Fajna jest czcionka. Lubię tą czcionkę.
No nie, właśnie ja też tak myślałam, nie? Tak.
No.
Wreszcie się postarali.
Ten sam neuron mamy. Iść tutaj, żeby zamknąć drzwi. Znaczy, żeby iść do drzwi. No to już, no to moje angielskie. Listen carefully. If you hear breathing, hold the door shut.
Breathing.
If you do not hear breathing, then use your flashlight. Flashlight. <laughs> Ale to jest ciche. Nie no, ja nic nie usłyszę.
No ja też nie w sumie realno.
Ja tego nie podkręcam na głośno. Ja bardziej słyszę swój komputer.
No właśnie, bez kitu.
Ja słowo serca to dostanę. Będzie takie RNG.
No właśnie.
Ja nie patrzę, ja dosłownie nie patrzę, ja tak, zapalę światło i nic nie słyszę, ja nie będę podkręcał.
Ja nie. Nie śmiej się.
A już nie ma tych wskazówek.
<laughs> Nie oddycham się.
Nie oddychał, no przecież nie oddychał. Ja głośnik wyciągnę, będziemy tak do ucha, tak. Hello, hello. Your phone is ringing, kur... Pamiętaj, jak będziesz coś słyszała, to masz zamknąć drzwi. To właśnie, a niewidomy w to zagra. Ale na przykład <laughs> głuchy już nie.
Tak się składa, że jesteśmy tym typie.
Jedno i drugie. Zamknij! <laughs> Słuchać było, słuchać. Oddychał. Ej, dobre zakończenie, oddychał.
Już, już.
O. Holy shit.
Ale ty jesteś to dobry.
Nie mów jeszcze, nie.
Słyszałeś?
Nie wiem, wydawało mi się, że coś słyszałam, ale wiesz, lepiej.
Nie oddycham!
Me.
What's that the bite of ADC?
Nie wyszło tak źle, o.
No macie nowy rok, znaczy wesołego nowego roku.
<laughs> Macie nowy rok. Wesołego i nie wiem, kiedy wypuść.
Kiedy wypuścimy?
Ale jeśli wypuścimy w miarę wcześnie, to wesołych świąt.
Słuchajcie, jeżeli tego... Nie no, nie wypuścimy na nowy świat, to nie ma.
To nie.
Ale może już tego, przypomnimy sobie znowu te, jak znowu zapomnimy, to znowu sobie znowu przypomnimy.
<laughs>
Na przykład nie będzie tak co pół roku nowy odcinek, tylko będzie może trochę częściej.
Może.
Może. A to jest głębokie, może takie.
<laughs> Tak, no 50-50.
Was that Dubai? Was that Dubai?
Elis.
Was that Dubai? Was that Dubai?
<laughs>
Czekaj.
I ja, o.
Ostrość, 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 chłopie. O. Tak, nic nie łapie. Vlog style.
Nara.
Ej, ej, robimy vloga. Tak na ulicy wyjść?
Nara.
Tak, i FNAFa nagrywamy.
No i tak, elo, dzień dobry, kochani.
Hi, I'm Freddy Fazbear.